Fajnie jakbym teraz tak tylko przyhamował.
Ta zmiana pojazdów najlepiej mi tutaj działa.
O ty sam! O ty, o ty!
<laughs> Dobre, nie? Au!
O!
Shit! No nie!
Nie oddam pierwszego miejsca.
Adam, to ty byłeś, nie?
O, jak się rozbili z tyłu.
Jo cię pierdzielę! What the fuck?
Jeszcze cię kręcę!
Co wy robicie?
Zrobiłem beczkę!
Jezusie!
Co tam się dzieje?
Ja nie mogę się odwracać.
Ja beczkę zrobiłem w powietrzu!
O, ja nie mogę.
Znowu jadę w niego. Jestem w górze i jadę w niego znowu, no.
Plama z olejem strzeli do przodu.
Co? <laughs> Po szybach mu.
O nie! 360, ale wracam do gry.
Ja nie mogę, widzę, Gorgon za mną jedzie i nawet się nie odzywa, już widzę to skupienie w oczach. Gorgon
Jezu, znowu to
Na
ma
samo.
zakrętach nie mogę.
oczy wilka.
O fuck! Przyhamowałem, żeby go stuknąć, a on mnie ominął po prostu, kurde.
O Jezu. Aj, aj, aj.
Niektórzy mają zły dotyk, a ten ma zły oddech.
Co?
Przez całe życie. O nie! No fuck! No i wyprostowałem go. A czy nie to, co myślicie?
No nie!
O Boże.
To nie to, co myślicie.
Skup tu się na grze.